Cześć wszystkim, z tej strony Kitka, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o dosyć świeżej sprawie i dosyć dziwnej sprawie, tak przynajmniej mi się wydaje. Wyobrażacie sobie, jakby teraz nagle miała się nam zmienić waluta w Star Stable? Od 13 lat mieliśmy tą samą walutę i nagle teraz po prostu ktoś stwierdził: nie, tak nie może być. Właśnie teraz dokładnie mamy taką sytuację. Dla rozjaśnienia całej sprawy przypomnę wam jedną nieprzyjemną sytuację sprzed paru miesięcy, gdzie Star Stable miało problem ze szwedzkim Stowarzyszeniem Konsumentów, gdzie zostali oskarżeni o to, że wykorzystują dzieci, ale w takim sensie, że po prostu stosują szkodliwy marketing, który ma na celu po prostu wyłudzać z dzieci pieniądze. W tej kwestii sytuacja się niestety nie polepszyła. W dużym skrócie, kilka miesięcy temu nasza gierka znalazła się w centrum kontrowersji po oskarżeniach o stosowaniu nieuczciwych praktyk wobec dzieci. Szwedzkie Stowarzyszenie Konsumentów złożyło skargę, zarzucając twórcom, że poprzez swoją politykę zakupów w grze oraz techniki marketingowe niewłaściwie wpływają na młodych graczy, skłaniając ich do dokonywania zakupów bez pełnej świadomości kosztów. I wiecie, niby podejście super, no bo faktycznie wykorzystywanie dzieci pod tym kątem brzmi słabo, bo dzieci nie zdają sobie przeważnie sprawy, że prawdziwe pieniądze to jednak prawdziwe pieniądze, a nie coś, co można sobie tak po prostu wywalać na chodnik, aby dostać sobie konika w gierce. Problem jednak polega na tym, że dlaczego uczepili się Star Stable? Naprawdę, ja się was pytam, dlaczego to dotknęło tylko Star Stable? Przecież mamy masę tego typu gier, które polegają na mikropłatnościach, nawet na zwykłym pay to win, że musicie płacić, żeby wygrać, ale uczepili się tych koni. Ktoś chyba naprawdę nie lubi naszego Star Stable, że po prostu ciągle mają jakieś problemy. No bo spójrzmy sobie na inne gry. Movie Star Planet, Roblox, Fortnite, jakieś gierki mobilne typu Clash Royale albo Brawl Stars. Wszystkie te gry <laughs> posiadają w sobie mikropłatności. Wszystkie te gry promują rzeczy, które można kupić za prawdziwe pieniądze. Nawet jedna z tych gierek, które wymieniłam, jest pay to win, że po prostu bez płacenia ciężko byłoby wam wygrać. Ale kontynuując dalej, teraz pozwólcie, że sobie zacytuję jedną treść z internetu. Unia Europejska intensyfikuje działania mające na celu ochronę konsumentów, zwłaszcza dzieci, przed nieuczciwymi praktykami w grach wideo. W odpowiedzi na skargę Szwedzkiego Stowarzyszenia Konsumentów dotyczącą naszej gry, Komisja oraz sieć współpracy w zakresie ochrony konsumentów podjęły kroki przeciwko firmie Star Stable.
Analiza wykazała naruszenia unijnych przepisów, w tym bezpośrednie zachęcanie dzieci do zakupów w grze, stosowanie presji poprzez oferty ograniczone czasowo oraz brak przejrzystych informacji o kosztach i zasadach korzystania z wirtualnych walut. W wyniku tych działań sieć CPC, czyli ochrona konsumentów, opublikowała kluczowe zasady dotyczące wirtualnych walut w grach, które mają na celu zwiększenie przejrzystości i uczciwości. Zasady te obejmują m.in. jasne informowanie o cenach, unikanie ukrywania kosztów oraz uwzględnianie podatności konsumentów, a zwłaszcza dzieci. Parlament Europejski również podejmuje kroki w celu zwiększenia ochrony graczy online. W rezolucji z 18 stycznia 2023 roku zwrócono uwagę na potrzeby ochrony konsumentów, w tym nieletnich, przed szkodliwymi praktykami w grach wideo. Zaproponowano m.in. ustanowienie Europejskiej Nagrody dla Gier Wideo oraz opracowanie strategii wspierającej rozwój tego sektora. Działania te mają na celu stworzenie bezpieczniejszego i bardziej przejrzystego środowiska dla graczy, eliminując praktyki takie jak ukrywanie cen za pomocą wirtualnych walut czy stosowanie technik wywierających presji na konsumentów. Wprowadzanie tych zasad może znacząco wpłynąć na sposób funkcjonowania sklepów z przedmiotami w grach oraz na strategię monetyzacji stosowanej przez deweloperów. I sobie jeszcze to tak podsumowując, no kluczowe zasady tutaj obejmują coś takiego, że będziemy mieli jasne i przejrzyste ceny oraz informacje przed zawarciem umowy, czyli przed po prostu kupieniem Starcoinsów, unikanie praktyk ukrywających koszty cyfrowych treści usług oraz usług w grze oraz zmuszających konsumentów do zakupu wirtualnej waluty, poszanowanie prawa konsumenta od odstąpienia od umowy i uwzględnianie podatności konsumentów, zwłaszcza dzieci. Ponadto nawet Komisja Europejska planuje warsztaty dla firm z branży gier w Unii Europejskiej, aby omówić wdrożenie tych zasad. Tak, moi drodzy, Star Stable wywołało burzę w naszej Unii Europejskiej. Nie wiem, naprawdę nie rozumiem, dlaczego akurat Star Stable, bo siedziby mają, nie wiem, w Szwecji, czyli w Unii Europejskiej, a reszta gier takie jak Fortnite czy inne gry mają po prostu siedziby w Chinach czy USA. Naprawdę ciekawi mnie bardzo, dlaczego w taki sposób do tego podeszli. A jeszcze bardziej interesuje mnie, dlaczego zainteresowali się Star Stable dopiero po 13 latach. No, Star Stable jest jednak jedną z najpopularniejszych gier o koniach, więc tak naprawdę mogli reagować przez ostatnie 13 lat, bo te Star Coinsy, sposób kupowania Star Coinsów i sposób marketingu tych Star Coinsów od tamtego czasu się nie zmienił, tylko teraz po prostu ludzie oszaleli z jakiegoś powodu. Wyjaśniając tak z grubsza tą całą sprawę, co dla nas to oznacza, dla nas jako graczy. Moi drodzy, dla nas jako graczy oznacza to na przykład, że jak będziemy chcieli kupować sobie nowego konia, jeżeli oczywiście te zmiany wejdą w życie, Chociaż nie wydaje mi się, bo to jest trochę zarzut na zasadzie, a przywalę się, bo chcę się przywalić, bo po prostu mam taką ochotę. No inaczej tego nie widzę tutaj, naprawdę, bo dlaczego <laughs> akurat się do jednej gry przyczepili, skoro jest cała masa innych popularnych gier, gdzie się wydaje pieniądze na mikropłatności. Oznacza to, że jak przykładowo będziecie sobie chcieli kupić pięknego Hanowerka albo pięknego Selle Franchise, to nie będziecie mieli w rogu napisane, że koń kosztuje 950 Star Coinsów, tylko będziecie mieli stricte podaną cenę w złotówkach. Czyli przykładowo załóżmy 30 zł będziecie mieli przy Hanowerze, czy po prostu przy wszystkich koniach, przy wszystkich sprzętach, które można kupić za Star Coinsy. Po prostu ta waluta będzie zmieniona na złotówki, na euro, czy w jakim kraju tam żyjecie. No i to podejście podobno ma na celu zwiększenie transparentności i ochrony konsumentów przed nieuczciwymi praktykami. Jeśli chodzi o moje zdanie, co ja o tym sądzę, jeśli mam się szczerze wypowiedzieć, zobaczenie ceny przed kupnem konia w naszej konkretnej walucie, to nie jest chyba głupi pomysł, tak mi się przynajmniej wydaje, bo przynajmniej wtedy mogę sobie kontrolować mój realny budżet, że tak sobie pozwolę to ująć. Więc chyba do samej zmiany nie miałabym problemów, ale osobiście problem mam do tego, że się przyczepili po prostu jak rzep tego Star Stable i nie chcą odpuścić. Pod jednym artykułem związanym właśnie z tą sprawą nawet spotkałam się z takim komentarzem, że pewnie dzieciak jakiegoś europosła kasę i się wzięli za randomową grę, ale cały rynek jeszcze zabetonowany. No i coś jest w tym komentarzu, bo cała sprawa nie byłaby dla mnie niczym szokującym, nie byłaby dla mnie problemem ani niczym dziwnym, gdyby nie fakt, że na całą Europę zainteresowali się właśnie naszymi konikami. Moi drodzy, myślę, że to chyba na razie tyle, co mogę wam powiedzieć w tym temacie, bo więcej danych w tym temacie niestety nie mam. W opisie wam zarzuciłam linki, z których brałam te informacje, więc jeżeli jesteście tym bardziej zainteresowani, to sobie po prostu wejdźcie w te linki, które macie w opisie. Jestem mega ciekawa, jak to się rozwinie. Jest mi też przykro w stronę Star Stable, że muszą się upierać po prostu z takimi durnotami i że w ogóle teraz się wszyscy nagle obudzili, że <laughs> waluty w grach wirtualnych istnieją. No niesamowite to jest naprawdę. Tak jak właśnie to tutaj jest dla mnie bardzo dziwne i niefajne, tak sam pomysł, żeby widzieć złotówki przy Starcoinsach, no jakby to fajnie w praktyce zaprojektowali, to myślę, że to chyba byłoby niezłym rozwiązaniem. A co wy o tym uważacie? Podzielcie się opinią w komentarzach, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo i pa pa!